Witajcie, moi drodzy. Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj bardzo wietrzny dzień. Założone mam słuchawki, może to jakoś pomoże. Długo też mówić nie chcę, także mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Moi drodzy, dzisiaj znowu bardzo krótko, a tytuł tego, że tak powiem, Smutna prawda o ludziach. Nie chcę tutaj szufladkować żadnego człowieka, ale chcę powiedzieć, jeżeli szufladkowanie, jeśli chodzi o wygląd człowieka, kolor skóry, wzrost, waga, cokolwiek takiego nas nie interesuje, ale chcę powiedzieć o smutnej prawdzie ludzi, jeśli chodzi o religijność. Jaka jest różnica pomiędzy człowiekiem wierzącym Bogu a człowiekiem religijnym? I przerzucę to na cały sens tego, dlaczego w ogóle o tym mówię. <clears throat> Moi drodzy, osoba religijna to w skrócie każdy chrześcijanin, czy mówimy tutaj o chrześcijaninach ogólnie, bo nie interesują mnie inne religie, inni ludzie, którzy wierzą w cokolwiek innego. <clears throat> Zajmuję się tymi, czy tematem tego, co obserwuję, co widzę, czego jestem świadom, <clears throat> co ma związek z Bogiem, z Jezusem Chrystusem, ale jedynie związek jakiś potoczny, ogólny. A więc człowiek religijny to człowiek, który robi coś za coś. Oczywiście robi drobne rzeczy, tak jak człowiek, który idzie do pracy, wykonuje swoją pracę, by otrzymać nagrodę, zapłatę, po to tam idzie. To jest cel jego zarobkowania. Dokładnie tak. Wielu ludzi, religijnych ludzi, wpada i jest jak najbardziej w uczynkowości. A więc żyje całkowicie zwyczajnym życiem, jak reszta tego świata, ale chodzi do kościoła, przynależy do takiej, a nie innej religii chrześcijańskiej. Robi tam jakieś rzeczy, które nakłada Kościół i to wszystko. Natomiast tak naprawdę nie wie, kim jest Bóg, naprawdę nie wie, czego się spodziewać ze strony Boga. Nie ma żadnej relacji z Bogiem, dlatego często biegnie za jakimiś cudami, objawieniami, dlatego że w tym widzi Boga. Coś, co nie istnieje w jego życiu, czyli brak kontaktu z Bogiem. Jeśli mówię w ogóle o kontakcie z Bogiem, nie chodzi nam znowu o jakichś wizualnych cudach, dotykach, objawieniach, wizjach, snach. Nie o to tutaj nam chodzi. Każdy, kto naprawdę chodzi z Bogiem, kto chodzi z Chrystusem, wie, jak to działa. Wie, jak czujemy Boga, w jaki sposób możemy w ogóle odczuć Boga.
Natomiast osoba religijna, nawet zapytana, jak sobie wyobraża życie wieczne, jak sobie wyobraża chociażby to wszystko z Bogiem, nie ma pojęcia, jak odpowiedzieć. Często mówi, że oczywiście po śmierci jego dusza pójdzie do nieba. No przecież był dobrym człowiekiem, dawał na tacę, chodził do kościoła, ale już zapytany, co tam będziesz robił w niebie, no to często jest uśmiech, wzruszenie ramionami, nie wiem, może będę siedział na jakiejś chmurce. Ludzie nie mają pojęcia, kochani, tak samo jak w każdej innej religii. Ludzie nie mają pojęcia, kim jest Bóg, jak wszystko z sobą się łączy, proroctwa, opisy naszego życia z Panem, dlaczego jesteśmy wybrani z tej ziemi, dlaczego będziemy z Nim żyć, o co w tym wszystkim chodzi, jak wygląda Królestwo Niebiańskie, jaką przyszłość mamy wykreśloną na 1000 lat panowania Chrystusa i dalej. Ludzie nie mają o tym pojęcia, jest to dla nich abstrakcja, jest to coś dla nich, jeżeli o tym mówisz, a skąd to wiesz, a nikt o tym nie wie, nikt tam nie był. No właśnie, to się rodzi z ust i z serca i z umysłu człowieka, który absolutnie nie ma żadnego kontaktu z Bogiem. Jest po prostu w religii. Prawdopodobnie dlatego, że się tam urodził albo poznał, ale wpadł w taką codzienność. I tyle. Natomiast osoba, która wierzy Bogu, nie w Boga, bo w Boga wierzą nawet demony, jak mówi Biblia, ale z tego, że wierzą w Boga, drżą, że mają świadomość, że On istnieje i co z nimi zrobi. Ale absolutnie Mu nie służą, dlatego drżą. Tak samo jest z ludźmi. Wierzą w Boga, ale nie wierzą w Bogu. Dla ludzi niedużo znaczenie, niewielkie znaczenie ma Słowo Boże. Bóg cudownie wpłynął na 40 pisarzy biblijnych. Okres 1600 lat spisywania Biblii, by dać nam pełną księgę, pełną. Tam nie ma braków, wszystko zostało opisane. Także jeżeli przychodzimy do Boga, musimy wierzyć, że On istnieje. Jeżeli wierzymy, że On istnieje, to On jest tak żywy jak ja, który do was teraz mówię. Jeżeli jest On żywy, to On wyraża swoją opinię, jest władcą absolutnym. Tak jak król, prezydent daje swoje prawa, jest partia, w życie wchodzą jakieś zasady ustalone przez tą partię, przez tego króla, prezydenta i tak dalej. Bóg jest najwyższym władcą. Jak możemy się spodziewać, że niczego nie wymaga od ludzi? Jak możemy się spodziewać, że obojętnie co robię, tak mi się podobam?
Jeszcze raz, Bóg dał przez cud, przez natchnienie ludzi Duchem Świętym. Objawił swoją wolę, objawił proroctwa przede wszystkim. 70% Biblii to proroctwa, które spełniały się na zakresie setek, ale i tysięcy lat. Niektóre czekają tysiące lat, by się wypełnić i zbliżamy się do tego momentu. Widzimy, że wszystko jak po sznurku się spełnia. Jezus Chrystus bardzo wyraźnie powiedział, że wąska jest droga i ciasna brama, która prowadzi do życia wiecznego. Co to znaczy? Znaczy to tyle, że jeżeli wchodzisz na tą drogę, wchodzisz na drogę Chrystusową, nie ma tam już miejsca na nic poza tobą. Nie możesz więc wziąć jakiegokolwiek grzechu, jakiegokolwiek przyzwyczajenia, które jest przeciwne Bogu i sobie z nim iść. Będzie ci tam bardzo niewygodnie, nawet gdy będziesz, że tak powiem, nagi szedł tą drogą. Jest ona wąska, jest ona ciasna cały czas, od momentu, kiedy na nią wejdziesz. Dlatego, że poznajesz kolejne zasady Boże, poznajesz Jego wolę. Duch Święty działający w tobie uświęca cię, poucza cię. Zostajesz coraz bardziej obnażany z tego wszystkiego, co było częścią ciebie. Chrystus mówił, że musimy, jeżeli chcemy iść za Nim, musimy zaprzeć się samego siebie. Dlaczego tak jest, kochani? Dlaczego Bóg w cudzysłowie nie pozwala nam być sobą? Gdyby Bóg pozwolił człowiekowi być sobą, to Adam i Ewa nigdy nie ponieśliby kary, nigdy by nie zostali wypędzeni z ogrodu, nigdy nie straciliby życia wiecznego, a my nie żylibyśmy w chorobach i śmierci. Nie dochodzilibyśmy do śmierci przez to wszystko. Bóg zawsze wyznacza zasady. Życie wieczne jest bezpośrednio związane i przywiązane do Boga i ma związek absolutny z wypełnianiem woli Bożej. Może ci się to nie podobać, może myślisz, że tutaj Bóg odbiera ci wolną wolę. Natomiast wcale tak nie jest, bo możesz robić co chcesz, jeżeli mieści się to w zakresach Bożych. Tak czy inaczej, osoba, która nigdy nie przyszła do Boga, żyje ciałem, żyje pragnieniami tego ciała. Żyje nienawiścią, zawiścią do innych, jeżeli jakaś krzywda mu się dzieje. Żyje pożądaniem rzeczy materialnych, mieć samochód, dom, pozycję w pracy, być kimś w tym świecie. Myśli o pożądliwościach i karmi się nimi, seksualnych, czy to przez telewizję, pornografię. Wszystko go podnieca, podsyca. No i to jest przedmiotem jego życia, dlatego Boga dodaje właśnie też owocu swego ciała, by to Bóg dał mu coś, czego definitywnie pragnie, czyli życia wiecznego. Ale to życie wieczne, jeszcze raz, jak go zapytasz, wcale ten człowiek nie chce, by było nastawione na Boga, spełnianiu Jego woli. On chce, by Bóg mu dał życie wieczne, a on sobie będzie żył dalej tak, jak chce. Nie tędy droga, tak? Biblia bardzo wyraźnie nam mówi, że w momencie, kiedy oddajemy się Chrystusowi, jest to wiara w naszym sercu. Wyznajemy Go ustami, jest to owoc tego, że uwierzyliśmy w Niego. Gdy przyjmujemy chrzest wodny, musi to być chrzest wiary. Chrzest wiary jest właśnie tym, że ty w tym momencie oddajesz się Chrystusowi na wieki. Na wieki, z tego nie ma wyjścia. Jezus mówi, kto się obraca za pług, nie jest mi godzien. Nie jest mi godzien. Jeżeli ktoś cały czas myśli o miłości Chrystusa, oczywiście jest ona ogromna, ale przyjrzyjcie się wszelkim przypowieściom Chrystusa. Bierz swój krzyż każdego dnia, nie obracaj się za siebie, nie jesteś mi godzien, jak to zrobisz. Pamiętajcie żonę Lota, która się obróciła. Są to cały czas dla nas wskazówki. Wąska ścieżka, ciasna brama prowadząca do życia wiecznego. Natomiast szeroka, przestronna droga, brama, która prowadzi na zatracenie. A więc tak, jestem osobą wierzącą, tak, wierzę w Boga, chodzę co tydzień do kościoła, jak już nie co tydzień, to na pewno co miesiąc. Daję na tacę pieniądze, nie zabiłem nikogo, nie piję. Tak, to jest bardzo szeroka droga, niczego się nie muszę tam wyzbyć, a najlepiej połączmy wszystkie chrześcijańskie nacje. Żyjmy w pokoju, kochajmy się. Bardzo, bardzo szeroko, mogę się rozpychać. Łapmy się za ręce, śpiewajmy Kumbaya. Tak? Jest to szeroka droga. Natomiast wąską drogą jest to, że gdy mówimy ze Słowa Bożego, i tutaj nie myśl tylko, że to katolicy, świadkowie Jehowy, adwentyści, to samo dotyczy protestantów. Każdego jednego człowieka, któremu mówisz coś z Pisma Świętego i on o tym dobrze wie, ale ucieka przed tą prawdą. Nie chce jej, bo jest ona mu niewygodna, bo musi się czegoś pozbyć. Nie myślcie, że jest coś takiego jak religia prawdziwa, jak cały nurt protestancki, że jesteś protestantem i od razu jesteś zbawiony. To jest to samo myślenie, co jak u katolików, u świadków Jehowy. Nigdy to nie zależało od przynależności do denominacji, nigdy nie zależało to od twojego jakiegoś udziału fizycznego w jakiejś religii. Nigdy nie ma religii prawdziwej. Ja tutaj nie mówię, że jesteś protestantem, że jesteś w fałszywej religii. Nie to mam na myśli. Ale <clears throat> w każdej jednej denominacji musisz badać Słowo Boże. Czy to wszystko, co znasz, zgadza się ze Słowem Bożym? Inaczej wciąż jesteś w złym miejscu. Nie szkodzi, że się nie kłaniasz bałwanom. Nie szkodzi, że nie jesteś świadkiem Jehowy i tak dalej.
To wyróżnia człowieka, który jest człowiekiem, który wierzy Bogu, bo poznaje całe życie Jego wolę. Bada samego siebie, skrusza samego siebie. Duch Święty, jeżeli zaiste w nas jest, pokazuje nam wszystko złe w naszym życiu i nas kruszy. Obdziera nas, obiera nas jak jabłko po kolei. Byśmy byli czyści, byśmy byli na tej wąskiej drodze. A dlaczego jeszcze raz i po co to wszystko? Dlatego, że przyjście Chrystusa jest bliskie. Jeżeli chcemy być tam, do czego zachęcił nas Chrystus, co nam obiecał Chrystus, że idę do Ojca przygotować wam miejsce. A gdy będzie, i tam jest mnóstwo mieszkań, gdyby było inaczej, powiedziałbym wam inaczej. A więc nie jest to dla jakiejś elity, liczby, ale mówił, że gdy przygotuje miejsce, przyjdzie po nas, byśmy my byli tam, gdzie i On jest. Są bardzo wyraźne słowa i proste, ale o tym miejscu mamy napisane, że nie będzie miał <clears throat> udziału w tym miejscu żaden grzesznik, żaden bałwochwalca, cudzołożnik, rozpustnik, pijak, nienawidzący, kłamca. A więc po to to wszystko jest, skoro wchodzisz, my jesteśmy w związku, w narzeczeństwie z Jezusem Chrystusem, bo nasze zaślubiny jako oblubienicy będą w niebie. Jesteśmy więc zaręczeni, jesteśmy przypieczętowani Duchem Świętym na ten dzień odkupienia, przyjścia po nas. A więc już należymy do Chrystusa, to jest bez dwóch zdań, możemy to jedynie zerwać z naszej strony. Pan tego nigdy nie zerwie, ale z naszej strony jest to możliwe. A więc jeżeli jesteś z kimś już, łączysz się, to stajesz się jednej myśli, stajesz się jednego ducha. Wszystko robicie razem, planujecie wesele. Jest to wasza wspólna przyszłość. Jak więc nasze postępowanie, nasze życie może się różnić od tej przyszłości, którą zapowiada Chrystus? O tej przyszłości, od królowania i kapłaństwa, które nam zapowiedział jako swojej oblubienicy. Czy ja jestem dzisiaj tym, który tego wszystkiego oczekuje? Czy jestem tym, który znosi wszelkie przeciwności, prześladowania ze strony rodziny? Czy jestem tym, który wzdycha każdego dnia nad tym, co dzieje się na świecie, a zarazem nie bierze udziału w tym, co świat? Zarazem jest to człowiek, który nie boi się COVID-a, nie boi się straszenia innych chrześcijan, którzy wciąż twierdzą, że są głosem Bożym, ale jest to człowiek, który ma pełne zaufanie Bogu, który mu poświęcił życie, który żyje w jedności z Nim, który przez tą miłość pragnie też życia i szczęścia innych, dlatego mówi o tym wszystkim. Nie po to, by kogoś pouczać, ale w tym samym poucza siebie. Mówi, że to samo dotyczy i mnie. I to samo ja pragnę i dla ciebie. Dlatego to lustro duchowe, Słowo Boże, nasze życie, podejście, czy masz swobodne podejście w modlitwie do Boga, czy masz wyrzuty sumienia, czy nie potrafisz się modlić. Jak długo to trwa, bo nikt z nas nie jest doskonały, ale co robimy z tym? Czy to lustro duchowe, czy w świetle Słowa Bożego, w świetle Ducha Świętego zapalamy to światło, gdy stajemy przed tym lustrem duchowym, by obnażyć samego siebie. Widzieć szereg tych niedoskonałości, by podobać się Panu, podobać się oblubieńcowi. Czyż tak nie działa kobieta? Czy tak nie działa mężczyzna, który się zakochał, który pragnie wyglądać powabnie dla przyszłego męża albo żony? Czy nie tak się przygotowujemy do wesela? Czyż nie jest to dla nas najważniejszy dzień, że wreszcie będę z tym, którego kocham? Nie interesuje mnie cały świat. Ta osoba, ja ją pokochałem, ja dla niej chcę żyć. Odpowiada mi, jestem naprawdę, tak samo myślimy, tak samo działamy. Jestem zakochany, zakochana, kocham. Z nim, z nią chcę spędzić resztę życia. To jest to samo. To rozróżnia człowieka religijnego od człowieka, który wierzy Bogu, który poznał Boga, który doświadcza Boga każdego dnia, który nie potrafi już żyć bez Boga, który nie potrafi o Nim nie mówić, który przyjmuje wszelkie prześladowania w życiu z radością, że jest godzien tego przyjmować to dla Chrystusa, że wie, że przez to jest przeświadczany, że jest na dobrej drodze. Bóg jest żywy, Jego przyjście jest bliskie. Jezus Chrystus już jest bardzo blisko. Natomiast wielu ludzi pozostaje cały czas w religijności, cały czas jak już to Boga chce dla siebie, chce dla spełniania swoich zachcianek, dlatego by żył wiecznie. Jednakże nie interesuje go to, że właśnie, że ma poznawać wolę Boga, ma wszystko badać, ma żyć w zgodzie z Nim. Jego życie musi być przeświadczeniem tego, czy Bóg jest w jego życiu, czy też nie. Bo jeżeli Boga nie ma w twoim życiu, no to coś jest nie tak. Coś jest nie tak. Albo to wszystko, co wierzysz, jest nie tak, albo wszystko, co robisz, jest nie tak. Coś jest nie tak. I nie chodzi mi tutaj jeszcze raz o cuda, jakieś cudowne rzeczy dla ciebie, objawienia, wizje, sny, proroctwa, tak? Wielu widzi w tym Boga, podczas gdy ich owoce, życie wciąż jest religijnym, wciąż nie zabiegają o prawdę biblijną, nie studiują jej, ale tylko idą za tym wszystkim. To nie jest wola Boża.
Wola Boża jest objawiona w Słowie Bożym. Jego działanie, dotyk naszych osób jest poprzez to, że dążymy do jedności z Nim, do badania, poznawania Jego osobowości, a to wszystko jest w Słowie Bożym. Przez Ducha Świętego, owszem, nie inaczej, ale to jest w Słowie Bożym, nigdzie indziej. Nigdzie indziej. Wszystko badaj przez ten szablon, do wszystkiego go przykładaj, do swojego życia, do wszystkiego, co wierzysz, co cię nauczono od dziecka, przykładaj ten szablon. Jeżeli kochasz Boga, tak będziesz działał. <clears throat> Pytanie, które ja sobie mogę zadać sam sobie, jak i ty możesz zadać samemu sobie, czy samej sobie. Czy jeżeli byłbym, byłabym jedyną wierzącą Bogu na całej kuli ziemskiej dzisiaj, czy będę Mu wierna, czy mi to wystarczy, czy Bóg mi wystarczy? Jest to hipotetyczne pytanie, oczywiście tak nie jest, jest nas miliony, ale sens jest bardzo wyraźny. Niech Bóg okaże się prawdziwy, choćby każdy człowiek okazał się kłamcą. Kochani, życzę Wam błogosławionego dnia. Poszukujcie Boga, jeżeli jeszcze Go nie znaleźliście. On jest blisko, blisko wszystkich, którzy wzywają Jego imienia. Przybliż się do Boga, a On przybliży się do ciebie. Jeżeli jednak chcesz, by był zawsze przy tobie, gdy się zbliży, nie odchodź od Niego. Jeżeli się przybliżysz, On się przybliży, ale jeżeli ty odejdziesz, On odejdzie. Kochani, miejcie błogosławiony dzień i myślcie zawsze głęboko o tym, kim jesteście w tym świecie. I myślcie zawsze o bliskości Pana Jezusa Chrystusa. Myślcie o tym, czy przypominacie 5 mądrych panien z lampami, które świecą w bardzo rażący dla świata sposób. Zawsze w tym samym miejscu i zawsze tym samym światłem, którym jest Jezus Chrystus. Nie COVID, nie to wszystko, co spada na świat, nie tamto, nie owamto. Jezus Chrystus musi być tym światłem w tej lampie, tylko i wyłącznie On. Nic innego, co tam włożysz, nie będzie świecić. I gdy sobie to uświadomisz, polecisz, by kupić sobie to, co przecież nie jest do kupienia. Nie potrafisz tego kupić. Ale za przykładem przypowieści 10 pannach może się okazać, że zaprzepaścisz to wszystko, co ci powierzono. Tym i tylko wyłącznie tym jest Jezus Chrystus. Jest życie dla Niego, jest oddanie siebie Jemu, jest głoszenie tylko i wyłącznie Chrystusa. W tym jest moc, w tym jest życie wieczne, w niczym innym. Do tego zachęcam Ciebie, do tego zachęcam siebie, by zawsze być wierny, by zawsze trwać przy Chrystusie, by zawsze pozostawać w związku, w narzeczeństwie, oczekiwaniu, w gotowości, przygotowywaniu się na Jego przyjście, teraz i na wieki. Dziękuję, kochani, błogosławionego dnia.